Dzień dobry, cześć, siemanko. Dzisiaj na testach mamy tablet od Samsunga, dokładnie jest to Galaxy Tab S10 wersja FE+, czyli z tym większym 13,1 cala wyświetlaczem. Sprawdźmy, co mamy tutaj w środku. Najprzyjemniejsze, czyli ściąganie zabezpieczeń. O, tutaj coś się nie udało. Dobra, mamy to. Pudełko ogólnie, jak widzicie, jest niewielkie, cieniutkie. Zobaczmy więc, czy jest tu w ogóle sam tablet. No ale mamy, już jest tablet, on jest tu po całości. Dodatkowo w zestawie mamy rysik. Zobaczymy zaraz, jak on będzie działał. No i tutaj jeszcze dalej znajduje się pewnie papierologia. Tu jest kluczyk do tacki SIM. Tutaj mamy przewód USB-C na USB-C do ładowania oraz jest jeszcze książeczka z instrukcją obsługi i najważniejszymi informacjami. Teraz przejdźmy tutaj do rozpakowania urządzenia. Zrywamy tę folię. W zasadzie nie jest to folia, tylko papier, no bo trzeba podkreślić, że tutaj są poruszane aspekty eko, czyli nie stosujemy już jak najwięcej folii, tylko dlatego mamy małe opakowania. Nie mamy folii, tylko mamy papier, żeby być eko. Przynajmniej tak twierdzi producent. Na urządzenie, jak widzicie, jest naprawdę sporych rozmiarów, a przy tym jest cienkie niczym Samsung S25 Edge. Tutaj mamy grubość około 6 mm, jeśli się nie mylę. Z dołu mamy piny, bo możemy tutaj dokupić sobie jeszcze etui na ten tablet. No ale teraz czas na jego uruchomienie. A w czasie, kiedy on się będzie uruchamiał, przejdźmy sobie tutaj przez całą budowę. Na prawym boku mamy przycisk blokady i on jest ze skanerem linii papilarnych. Tutaj mamy przyciski głośności. Jest jeszcze wejście na kartę SIM, bo jest to wersja z obsługą sieci, więc tutaj możemy umieścić sobie kartę. Na dolnej części mamy jeden z głośników stereo. Jest tutaj złącze USB-C do ładowania, a na tyle mamy tu w zasadzie tylko logo Samsung i pojedynczy aparat. Jestem już po szybkiej konfiguracji, czyli dodałem swoje konto i teraz możemy zobaczyć na start wszystkie najnowsze funkcje, które tutaj pojawiają się w tym tablecie. Zacznijmy od dostosowania stylu aplikacji i widgetów. Możemy sobie teraz je dowolnie modyfikować, powiększać, rozszerzać. Jest tutaj większa dowolność niż była wcześniej.
Możemy powiększać katalogi, czyli jak mamy katalog z ikonkami, no to możemy sobie go rozszerzać. Możemy też grupować alarmy. Jeżeli macie wiele alarmów na cały dzień, to możecie sobie je tutaj ustawiać i później na przykład w zależności od danego dnia możecie je aktywować. Dalej mamy tworzenie kolaży w dowolnych kształtach, czyli tutaj zaznaczamy zdjęcia, które chcemy i później tak jakby tablet sam nam podpowiada z takimi gotowymi funkcjami, gdzie możemy sobie przygotować różne, no, na podstawie gotowców, różne grafiki, czy też szybkie, krótkie wideo. Mamy teraz funkcję automatycznego przycinania wideo, czyli wklejamy nasz klip do aplikacji Studio i możemy szybko przycinać, edytować najważniejsze fragmenty wideo. Na pewno jest to wygodne i proste rozwiązanie, jak na przykład nie chcecie wykupować jakichś tam aplikacji premium, których jest teraz sporo na Androidzie, no to tutaj macie to tak jakby te podstawowe funkcje od razu już wbudowane w urządzenie. Łatwo możemy łączyć się z urządzeniami w pobliżu. Jest teraz zakładka, która pokazuje nam dostępne urządzenia, które są wokół nas. No tutaj najlepiej to działa przy urządzeniach Samsunga, czyli coś w stylu tego, co mamy na iPhone'ie. Jak macie na przykład smartfon Galaxy, no to możemy używać telefonu jako kamery internetowej w tablecie. Tablet możemy gdzieś sobie odstawić na bok, a smartfon może nam robić za kamerkę. Funkcja zakreśl, aby wyszukać Circle to Search, no to to jest znana. Tutaj na Samsungu jest ona promowana pod Galaxy AI, ale teraz no już większość smartfonów na Androidzie ma tą opcję. Po prostu na ekranie wystarczy zakreślić to, co nas interesuje i dostajemy podpowiedzi od Google'a. Pasek nawigacyjny, który jest na dole ekranu, teraz jak mamy sterowanie gestami, automatycznie się ukrywa, więc żeby go wysunąć, musimy zrobić gest od dołu do góry. Jest to nowa funkcja One UI 7.0. No i teraz tak samo jak tam na samym początku pokazywałem widgety, możemy tutaj łatwiej sobie organizować ekran główny w zależności od orientacji pionowej lub poziomej. Mamy też możliwość ustawienia większej liczby aplikacji na pasku zadań. No, przez to, że tablet jest spory, mamy teraz możliwość sobie ustawienia większej liczby. Zamiast dodatkowych dwóch możemy dodatkowe 3 albo dodatkowe 4 opcje. System na tabletach został dostosowany do obsługi wielu aplikacji jednocześnie, więc teraz łatwo i szybko możemy pomniejszać aplikacje, uruchamiać je w pływających oknach albo dzielić ekran na kilka części, tak aby móc robić więcej rzeczy niż jedną naraz. Więc no jest to na pewno usprawnienie. No dobra, jestem już kilka dni później, pokorzystałem trochę z tego urządzenia. No i tutaj tak, trzeba zaznaczyć, że dostępne są dwie wersje. Tab S10 wersja FE ma ekran przekątny 10,9 cala, a tutaj ja mam tą wersję z plusem, czyli po prostu większy ekran 13,1. No i ten jest naprawdę spory. Jeżeli chodzi o grubość, to jest cieniutki, ale jeżeli chodzi o rozmiar, to jest duży. Tutaj na pewno zalecałbym od razu dokupić etui z klawiaturą, wtedy mamy taki, no jakby coś pod laptop. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, no nie ma tutaj rewelacji, bo jest to IPS TFT z częstotliwością odświeżania ekranu do 90 Hz. Jego rozdzielczość to 2880 na 1800 pikseli. Ogólnie, jeżeli mocno nie zagłębiamy się w specyfikację, to powiem Wam, że no, kolory i kąty widzenia wypadają całkiem nieźle, chociaż no, nie jest to najjaśniejszy wyświetlacz, więc na zewnątrz może być słabo widoczny, jeżeli mocno słońce będzie świeciło prosto w niego, ale w domu nie miałem tutaj żadnych problemów. Możecie teraz sobie zobaczyć, jak wygląda tutaj próbka wideo. Naprawdę jak na IPS to jest nieźle, tylko no, biorąc pod uwagę cenę, chciałoby się AMOLEDa. Chociaż no, jest to właśnie urządzenie z dopiskiem FE, czyli jest to ta tańsza wersja. No i jest to odpowiedź na iPada Air od Apple'a, czyli no, tam też mamy IPS, więc nie spodziewajmy się w konkurencie, żeby to było coś mocniejszego. Ogólnie same kolory, tak jak mówię, są niezłe, ale szkoda, że nie mamy tutaj już AMOLEDa. Pod względem wydajności jest naprawdę nieźle, nie tylko w takie słabsze tytuły jak na przykład Fruit Ninja możemy grać, ale też w mocniejsze gierki, więc jak szukacie urządzenia, na którym da się pograć, to tutaj jest to możliwe. No a ten procesor to w sumie jest wyciągnięty z Samsunga A56, więc jeżeli ktoś korzystał lub oglądał testy, recenzje, no to tam też możecie zobaczyć, że no raczej nikt mocno jakoś nie narzeka na tamtą galaktykę, no bo powiem Wam, że do 2000, jeżeli chodzi o A56, to jest to niezły wybór. No i tutaj ten procesor również sobie radzi. Bez problemu działa też obsługa wielu aplikacji naraz, na przykład tutaj w trybie podzielonym. Z jednej strony mam przeglądarkę, gdzie mam odpaloną stronę, a na drugiej części mogę odpalić sobie grę, mogę odpalić YouTube'a, mogę odpalić notatki. Na przykład jak jesteśmy na uczelni, szybko możemy sobie pisać i tutaj wtedy przydatny jest rysik. No i właśnie jeżeli chodzi o sam rysik, to jest on precyzyjny i nie ma tutaj wielkiego opóźnienia, więc jak zależy Wam na sprzęcie na uczelnię, to jest to ciekawa opcja. Przejdźmy sobie na przykład do aplikacji Pinup.
Tutaj mam odpaloną czystą kartę, ale tutaj też mamy sporo opcji dla artystów. Możemy wybrać sobie na przykład jakiś obrazek i później go kolorować, więc no tutaj jest sporo już takich wgranych bajerów. No wiadomo, dodatkowo jeszcze możemy sobie po prostu ze sklepu Play pobierać dodatkowe różne opcje. Tutaj mamy wiele różnych pędzli, ołówków do wyboru, więc tutaj naprawdę tak jakby jeżeli chodzi o tą część kreatywną, to jest tutaj dużo, dużo możliwości. W wolnej chwili możemy rozwijać swoje pasje i tworzyć różne projekty. A przechodząc do aplikacji notatki, tutaj możemy też wiele sobie edytować, bo możemy wybrać, jakie ma być podłoże, czy to ma być kartka w linię, w kratkę, większą linię, więc tutaj czy jesteśmy na studiach, czy po prostu po szkole chcemy coś tworzyć, to mamy różne opcje. Też mamy do wyboru, czy chcemy pisać piórem, ołówkiem, kredką, pędzlem i tutaj na przykład wybierzmy sobie ołówek. Możemy wybrać kolor czerwony. I jak widzicie, pisanie jest szybkie, proste. No właśnie dla osób, które myślą o takim wirtualnym notatniku na studia, no to to może być dobra opcja.
Przy notatkach jeszcze ważne jest to, że na przykład pisząc na rysiku możemy zaznaczyć, żeby było od razu przetwarzanie na tekst i na przykład napiszmy i nawet nie do końca wyraźnie piszę, a notatka od razu nam się tutaj zapisuje. Jest to łatwy sposób do tworzenia notatek, jak jesteśmy na przykład na uczelni, nigdzie później nie musimy tego przenosić, tylko mamy od razu to zapisane.
Tylko właśnie się zastanawiam, czy ta większa wersja nie będzie za duża, chociaż no bez problemu raczej zmieści się do plecaka, czy do nawet większej torby, a no przynajmniej mamy duży ekran, a też po zajęciach bez problemu możemy sobie tutaj oglądać wideo. Na pewno jest to wygodniejsze niż na małym ekranie smartfona. Tutaj ten rysik bez problemu możemy sobie odłożyć w ten sposób. Jest też opcja zamontowania go na tylnej części, a także tutaj, jeżeli nie ma etui, to o tutaj też on nam się będzie przyklejał, więc no, rysik możemy sobie tutaj odkładać. Wydajność wspiera pamięć RAM. Tutaj mamy do wyboru dwa warianty. 8 GB i wtedy mamy 128 GB pamięci nadane lub 12 GB i wtedy mamy 256 GB pamięci nadane. I co ważne, tutaj jeszcze dodatkowo możemy rozbudować tą pamięć do 2 terabajtów, bo mamy slot SIM i slot na kartę pamięci, więc tutaj w razie czego na pewno jak Wam pamięci zabraknie, to łatwo możecie to sobie powiększyć. Tutaj na prawym boku jest ten skaner linii papilarnych, który już wspominałem wcześniej. No i on, muszę Wam powiedzieć, że działa sprawnie. Wystarczy lekkie dotknięcie i tutaj tablet nam się odblokowuje, więc co do tego to nie mam większych zarzutów. Co prawda no, jest to wąskie, no i trzeba nacelować, ale jedno szybkie dotknięcie i tablet nam się odblokowuje. Pojemność baterii w tym urządzeniu to 10 090 mAh. No i w sumie powiem Wam, że no na spokojnie wystarcza na cały dzień konsumowania treści, więc tutaj nie miałem z tym żadnych problemów. No ta wersja bez plusa ma stosunkowo mniejszą baterię, ale tam też no, mamy mniejszy ekran, więc on jest mniej zasobożerny. Tam też również powinniśmy mieć ten jeden pełny dzień pracy. Pod tym względem raczej nie ma się do czego przyczepić. No i urządzenie wspiera moc ładowania 45 W, więc od 0 do pełna potrzebujemy gdzieś około 2 godzin. Sam system, który tutaj mamy, to Samsung One UI, czyli no, jeżeli korzystaliście z innych galaktyk, to system jest znany. Mamy tutaj Galaxy AI, więc te różne dodatkowe funkcje są tutaj dostępne. Tak naprawdę co do korzystania nie mam tutaj większych uwag, bo korzysta się z niego przyjemnie. Mamy na przykład ten rozbudowany teraz powiększony pasek, gdzie mamy więcej opcji. No, podobnie już to wygląda coraz bardziej jak na komputerze, więc jak właśnie dokupimy dodatkowe etui, umieszczamy sobie ten tablet i możemy razem z klawiaturą z niego wygodnie korzystać, a jak chcemy na przykład wieczorem, no to możemy sobie go gdzieś tam z boku w łóżku odłożyć i oglądać serial. Kamerki, które tutaj mamy, to 12 megapikseli na froncie. Jak widzicie, nie jest to może jakaś oszałamiająca jakość, ale ogólnie do rozmawiania na social mediach, jak chcecie rozmawiać na Messengerze, no to jest to wystarczający poziom. A na tyle mamy kamerkę 13 megapikseli. No i tutaj też no, raczej nikt nie będzie chodził gdzieś po mieście z tym tabletem, żeby robić fotki, ale jeżeli chodzi o po prostu ten aparat, to jak chcecie, nie wiem, zrobić sobie zdjęcie notatek na uczelni, czy zdjęcie jakichś dokumentów, żeby je zapisać, to bez problemu te 13 megapikseli jest tutaj wystarczające. Podsumowując, Samsung Galaxy Tab S10 FE i S10 FE Plus, no to nie da się ukryć, jest to odpowiedź na iPada Air 2025. Tutaj mamy procesor wystarczający do codziennej pracy, do konsumowania treści.
Sam system działa sprawnie, mamy najnowszego Androida, mamy najnowszą nakładkę od producenta i deklarację 7 lat wsparcia, więc kupując ten tablet, no to raczej będziecie mieli go na lata, chyba że szybciej coś tutaj zepsujecie. Więc wydajnościowo nie ma żadnych problemów, nawet przy korzystaniu z kilku aplikacji jednocześnie wszystko tutaj fajnie działa. Nie jest to demon prędkości, ale do normalnej pracy jest wystarczający. Ekran IPS, można na niego narzekać, ale jest tak samo jak w Apple'u. Jak chcemy mieć AMOLEDa, musimy dołożyć po prostu do wersji mocniejszej. Dwa rozmiary mamy też w sumie tak samo jak przy Airze, więc mamy wybór, czy chcemy mieć mniejsze, czy większe urządzenie. Są tu dwa głośniki stereo, które grają nieźle i do konsumowania treści, do oglądania materiałów są jak najbardziej wystarczające. Tak szczerze, jest tu wszystko na takim poziomie, że jest dobre, no ale w zasadzie niczym się nie wyróżnia. Cenowo ta wersja S10 FE, czyli mniejsza, z opcją tylko Wi-Fi 8 na 128, możemy kupić już tam za jakieś 1900-2000 zł, a ten wariant większy z opcją Wi-Fi 8 na 128 zaczyna się od 2500. Jeżeli chcemy opcję 5G, no to już musimy dać jakieś tam 2900, a opcja 12 na 256 to już jest 3300, jeżeli się nie mylę. No i tak, z jednej strony jest to cena trochę spora, tylko tak, w Samsungu mamy tą taką niezawodność, tak, że mamy system, który będzie wspierany przez 7 lat, nie mamy tutaj jakichś nachalnych reklam, mamy tu te dodatkowe funkcje, mamy w zestawie rysik, który działa naprawdę nieźle, więc to jest Wasz wybór, musicie zdecydować, czy chcecie mieć urządzenie po taniości, czy chcecie dołożyć i chcecie wybrać taki sprzęt.
No i czy wybrać Samsunga, czy iPada? No tutaj moim zdaniem, jak macie urządzenie z Androidem, no to wtedy idziemy po prostu w Androida i wybieramy Samsunga. No a jak macie już iPhone'a, no to proste, wybieramy iPada.
Niemniej ja czekam na Wasze komentarze, czekam na komentarze, czy w ogóle korzystacie z tabletów, czy jesteście nimi zainteresowani. Dajcie znać, jak materiał Wam się podobał. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, to linki umieszczam w opisie, możecie sprawdzić sobie cenę wybranego modelu. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dzięki i do następnego. Cześć.